Klękam przed Tobą, Jezu mój Panie. Hołd Tobie składam, czynię wyznanie, że jesteś królem i godzien chwały. Niech Ci się kłania ze mną świat cały. Twoje ubóstwo serce rozczula. Złoto przynoszę, dar godny króla. Jezu najdroższy, Dzieciątko święte, Tyś królem, Tobie w hołdzie przyklęknę.
Król azjatycki Melchior powita Dziecię Jezus w języku angielskim i złoży dar kadzidło.
Although I have power over my nation, to you, my Lord, I lead the nation. Before you, my King, I fall on my face. You rule over us from today on. Jesus, you are the highest priest. I offer incense before you. The King, the ruler of Asia, humbly asks, let the fragrance of incense rise up to the heaven.
Król Melchior składa pokłon.
Cześć Tobie pragnę oddać w pokorze, boż Ty jest Panem i Królem, Boże. Od Ciebie władza na niebie, ziemi. Ty masz moc serca nasze odmienić. Orszak mój przybył radosnym krokiem. Jesteś kapłanem, królem, prorokiem. Kłaniam się nisko, kocham Cię szczerze. Mirę dziś Tobie składam w ofierze.
Król Baltazar składa pokłon.